You know my function. Cause long as I'm alive, I'ma live illegal. And once I get on 'em, I put on all my peoples.
Halo, halo, witam youtuberów, Brudny z tej strony, siedemnasta zero sześć na zegarze. Ja jestem po obiedzie, w pełni sił, sprawny tutaj. Co to było? Jestem zdatny do gierki, że tak powiem. Nie grałem żadnego meczu po ostatnim tutaj spadku, że tak powiem. W niedzielę ostatni mecz. Jest dzisiaj, co dzisiaj jest? Dzisiaj jest piątek, także pięć dni nic nie grałem. Wypocząłem, od razu wchodzimy na gruby tutaj, na grubą wiksę, nie rozgrzewam się, nic nie robię. Szukam lobby i się widzimy. Byczku tutaj wcisnął zielony przycisk, ja wam przypominam o formalnościach, o lajku, o subie, o komencie i o tym, że jeszcze chyba, a nie, już jak to wrzucę, to raczej konkurs już będzie rozstrzygnięty, ale był konkurs na U S P K. Jak jeszcze jest, to, to weźcie tam udział sobie, do dwudziestego piątego sierpnia jest, jakby co. Także cztery dni, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. No jak to zmontuję, no może jeszcze, no jeszcze wrzucę przed tymi, przed tym losowaniem. Więc zachęcam do wzięcia udziału U S P Cyrex, jak dobrze pamiętam. Trochę obdrapane, tam z siedem zeta na ryniaczu. Taka cena wywoławcza. Także weź no tam se trade linka wrzuć, łapkę daj i może coś tam ci się poszczęści. Siema panowie, a pójdę.
Siema, siema, też pójdę.
Siema. Ja idę B.
Dobra, może się spo-, z ten, może się s-, może się trafi ogarnięty team jak ostatnio.
Sześć, sześć.
O, co za nate, jakiś dziki ty w przeręblu.
Dwóch na ławce, jeszcze jeden.
Z A B S-em. Kosa! Ty, pleców nie robi?
A, psy cofa. A bander.
Nice.
No i se pofragowałem.
Dobra, chociaż jeden.
Konek czysty.
Rampa też.
Jest pałac, paka pałac. Ja mam mało.
U. Po głowie już jest. No za... No, myślałem, że mi zabiorą wszystkie fragi.
Na schodach macie M K tam.
No, wcześniej mógł być.
O, co to za deal, ty? Pierwszy raz takiego widzę. Może to przez te naklejki.
Dwa.
Mid jeszcze.
A, połowa leży.
Mit ostatni, to?
Ostatni gdzie? Dobra. O, jest setę. Idzie przez setę na zapalącymi gdzieś.
O. Flesza masz dwa.
Kurwa.
zero cztery.
Aj. Na B coś już. Zoomuję ten, zoomuję na midzie. Chociaż jeden. Jest na górze tam. Z paką. Po głowie. Minus sześćdziesiąt, podchodzi. Przy konekcie.
Jeszcze jeden B.
Jest już leder. Kurwa, nie, nie patrzył.
No co za pojeb, skąd on wiedział, że to jest?
Połowa za tym.
Konekt wchodzi chyba. Z okna leży. Pod oknem dwóch.
Pod oknem dwóch.
O kurde, ale... Ryzykuję, czas. Czas, czas, czas.
Uciekaj! Chowaj!
Dobra, jest git. Po czasie dawaj go. Dawaj go, dawaj! E, obsrał się.
Under wychodzi.
Leży.
Miałem dziesięć H P jak coś. B S.
Dobra.
Na samochodzie.
Paląca.
Po nodze jest fireboxy. Nice.
No i gites.
B jeden.
Uuu.
Uuu.
O.
Pałac, pałac wyszedł jeszcze. Kurde, zapatrzysz się, na chwilę się zapatrzysz na radar i cię zrobi normalnie bambuko w sekundę.
Tak, idzie? A, C T poszedł. C T jest.
U, tam ci mają, patrzcie ty, wy, powychodzili chłopy.
Może do dżungli iść na plecy.
Dwa boty. Jest przy ten, przy dziurce. Ten jakie lagi ma. Coś czuję, że on w tą dziurą wszedł i zaraz na A będzie znowu. No, chyba tak będzie. Jest. Jeszcze, jeszcze jedna rampa.
trzydzieści cztery rampa.
Paka, paka. No, dwa boty mają, my się zaczniemy bawić. I będzie z tego, zara. Lipa.
Kurwa, drzwiczki.
No właśnie.
No on przy C.
No właśnie.
Po prawej przy C T.
Aj, chyba nie dojeżdżamy.
Nie, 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 nie.
O. Wracają się. Do pałacu znowu. Na blisko jeden. Rampa jeden.
Dwóch rampa.
Pompa jest na pałacu jeszcze. Kałacha ma. Wychyla.
Sandwich, sandwich.
Dawaj, dawaj! Chłopie! No nic.
A.
No nic. Teraz będzie łatwiej.
Short. Na blisko.
Plant na aparty. Oj!
No kuchnia będzie jechał. No i kuchnia ostatni powinien.
No i git. O, dobra. Dzięki panowie.
O, awansik dostałem.
Na orzełkach się poddają, widzę szybko.
Nice.
Znowu flesze dobre latały. Git. Szybki meczyk. O! I odzyskał. I odzyskał. Nie wiadomo jak. Nie wiem, jak to działa, ten system. Jakimś cudem odzyskałem. Dziwne to jest. Powalone całkowicie. Tego bym się nigdy nie spodziewał. Dziwna sprawa.
No ale przyjemna, no co? Odzyskałem znowu orzełka. Także spadłem, odzyskałem, spadłem, odzyskałem i tak cała seria. Dobra, moi drodzy, odmeldowuję do konkursu, zapraszam do formalności, do grupki, do tych wszystkich rzeczy. I tyle. Niech wam też tak awansy szybko wskakują po poddanych meczach. Odmeldowuję, na razie siema.